Siemaneczko, witajcie na moim kanale. E, przepraszam Was, jakby moja papuga Riko krzyczała, ale czasami krzyczy. I dzisiaj ten odcinek. E, w tym odcinku będziemy się pakować na basen. No więc tak, e, mam nadzieję, że do tego plecaka mi się wszystko zmieści. Mam nadzieję. No więc dobra, pakujemy się. Pierwszą, najważniejszą chyba rzeczą jest ręcznik, to go zwijamy. Mam już ręcznik, no więc go pakujemy. Ręcznik mamy spakowany, teraz przechodzimy do kolejnej ważnej rzeczy, czyli klapki. Ja mam akurat takie z Rossmanna. Takie yy, z pusinkiem i arbuzikiem. No to je zwijamy i je pakujemy. Na razie, jak coś to wygląda tak. Nie wiem, czy to mi się zmieści, ale dobra. Wezmę sobie taką dmuchaną piłkę, która jeszcze nie jest dmuchana, ale może tata mi ją nadmucha. Dobra, to ją też biorę, bo może się przyda taka piłka. Czekajcie. Trzeba ją zrobić. Dobra, już spakowałam naszą piłeczkę. Teraz e, kolejną ważną rzeczą to chyba jest strój kąpielowy. Wziąłem sobie taki dwuczęściowy. No tego pakujemy. Wstępnie wziąłem sobie takie okulary do nurkowania. Tam bardzo fajnie na basenie. I taką kaczuszkę do pływania, że mogę się nią pobawić. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!